Przejechaliśmy przez zaśnieżony, mroźny kraj. Po drodze koło Włocławka minęliśmy bardzo długą kolumnę wojskową, ale znowu specjalnie nam się to z niczym nie kojarzyło, choćby z tego względu, że w tamtym czasie co jakiś czas odbywały się jakieś akcje, czy to ćwiczenia wojskowe, czy to też akcje skierowane przeciwko tak zwanemu kryminalnemu podziemiu. Przyjechaliśmy już przy dosyć jasnym dniu w okolice Łodzi i tam po raz pierwszy usłyszeliśmy przemówienie Jaruzelskiego przez radio. Ono było dla nas dziwaczne, bo z jednej strony była mowa o konieczności wprowadzenia stanu wojennego, a zaraz potem już inny mówca, <laughs> lektor radiowy, przeczytał listę osób internowanych i na tej liście był zarówno Andrzej Słowik, jak i ja. Myśmy siedzieli w tym czasie w samochodzie, więc wyglądało to na rodzaj takiego, no nie wiem, makabrycznego żartu. Siadło nam koło w samochodzie, trzeba było to wymienić. Poczekaliśmy po wymianie koła na tramwaj, który jechał od strony Łodzi. To już było za Zgierzem, od tamtej strony. Andrzej zatrzymał znajomego korbelkowego, jak to się wtedy mówiło, na operatorów tramwajów i zapytał, co słychać w Łodzi. Zapytany był zdziwiony, dlatego że on jeździł przez już kilkadziesiąt minut. To były pierwsze tramwaje ranne, które wyruszyły w trasę i nic specjalnego nie zaobserwował. Wobec tego dosyć spokojnie pojechaliśmy do miasta, po drodze mijając ulicę, przy której mieszkał Andrzej Słowik, ulicę, przy której ja mieszkałem. Na wszelki wypadek, ponieważ wiadomości w radiu się zagęszczały, bo a to jakaś wrona tam, a to coś tam jeszcze, postanowiliśmy zajechać pod siedzibę NSZZ Solidarność. W tamtym czasie telefonów komórkowych nie było, co dzisiaj wydaje się dziwne, więc nie było możliwości innego skontaktowania się z kolegami ewentualnie na terenie tamtego lokalu przy Piotrkowskiej 262.